Będziemy mieli zmianę. Na boisku pojawi się nowy nabytek klubu.
To jego szansa, żeby pokazać, że jest już w stanie zagrać w pierwszym zespole, realizować zadania, wpisać się w system gry. Jeśli to zawali, na kolejną szansę może trochę poczekać.
Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Leroy Sané. Maddison przy piłce. James Maddison przed szansą. I mamy gola, proszę Państwa. Udało im się odrobić jedną bramkę, ale chyba już za późno, żeby coś tu ugrać.
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Bramkarz dał sobie wbić gola przy krótkim słupku. Zmieścił to strzelec.
Zdecydowanie, ale czysto. Do końca zostało już tylko pięć minut. Teraz gracze Tottenhamu. Uwaga, wychodzi sam na sam. Piłka w siatce! Może się już cieszyć z pierwszej bramki w nowych barwach.
Bardzo ważny gol dla każdego zawodnika. Poprawia jego wizerunek wśród kibiców. Oby to nie było ostatnie jego trafienie. To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Musiala traci piłkę. No może teraz spróbują znaleźć wyrównanie, ale czy... Niesamowita historia! Kolejne trafienie debiutanta! No, rośnie nam nowy dominator.
Popatrzmy raz jeszcze na to piękne wykończenie. Pomimo nieustannych prób obrony udało się wypracować pozycję i oddać piękny strzał.
Nadal remis, ale to ich wyraźnie nie zadowala. Spróbują teraz przechylić wynik na swoją korzyść. Ależ zmarnowana okazja! W sytuacji sam na sam nie jest łatwo obronić. Tym większe brawa dla bramkarza, że złapał tę piłkę. Koke. Kane. Piłkę ma teraz Kimmich. I mamy próbę z dystansu.
James Maddison. Pozostało już tylko sto dwadzieścia sekund. Udane wejście, akcja przerwana. Mądrze teraz przerzucają ciężar gry na drugą stronę. Uwaga, będą prowadzić! Ależ to była istotna obrona. Gdyby nie bramkarz, drużyna znalazłaby się w prawdziwych opałach.
Zgadzam się, w końcowej fazie spotkania przy remisowym wyniku tego typu interwencje są na wagę złota.
Son zbiega ze skrzydła teraz. Walczy tam, szuka okazji strzeleckiej. Dobrze obroniony strzał. Czy ten rzut rożny przesądzi o losach meczu? Jeśli wyjdą na prowadzenie, na odpowiedź pozostanie bardzo niewiele czasu. No i ładnie teraz przechodzi do środka pola. Maddison! Piłka w siatce! Udało się! Najpierw odrobiona strata, a teraz prowadzą.
Teraz widzimy tego gola jeszcze raz. Tomku, ważne trafienie, no i ten spokój w decydującym momencie. Chyba już nic im tu nie wydrze zwycięstwa.
Na tablicy świetlnej wynik cztery trzy. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Koniec. Pomówmy przez chwilę o debiutującym dziś nowym nabytku klubu. Jak oceniłbyś jego występ, Jacku?
Wszedł do drużyny z drzwiami i futryną i od razu wziął na siebie ciężar strzelania bramek. Wejście smoka.
Sędzia pokazuje, że można teraz dokonać sygnalizowanej wcześniej zmiany.
Już tylko minuty dzielą tę ekipę od zwycięstwa. Chcą więc wykorzystać wszystkie możliwości, by to prowadzenie utrzymać.
Musi teraz grać pod presją. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Chyba będzie gol! Mogło być już po meczu, ale dzięki tej kluczowej interwencji wciąż pozostają w grze.
Dobra obrona, a remis wciąż jest w zasięgu.
No i koniec akcji Bayeru Leverkusen. Bez problemu tu się urywa. Będzie ostateczny cios! Gol, gol! Zostawiają rywala w tyle już na dwa trafienia. Nie zostało wiele czasu. Mogą już chyba odetchnąć.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry. No i strata. Richarlison. Szansa na gola! Aj, no teraz pech! Tak niewiele zabrakło, żeby to wpadło.
Słupek, Tomku, dziesięć centymetrów różnicy i mielibyśmy gola.
Angel Correa. Dużo miejsca na skrzydle mają teraz aptekarze. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Szybko się skończyła ta kontra. Tracą piłkę. Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Czy zdoła strzelić? Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Gwizdek i jest decyzja. Mamy spalonego. Na tablicy świetlnej jedynka. Tyle trzeba doliczyć do podstawowego czasu gry. Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Słyszymy końcowy gwizdek arbitra i już wiemy, Tottenham zwyciężył.
Trochę zdrowia trzeba było zostawić na boisku, ale było warto. Świadczą o tym dwie bramki przewagi na koniec tego spotkania. Dobry mecz i zasłużona wygrana.